Dzisiaj mamy wyważoną pogodę, stabilne ciśnienie i ta lodowata, śniegowa woda już chyba sobie poszła. Wyruszam zatem ponownie na rzekę. Tym razem będą to nie pstrągi, a klenie i jazie. A przynajmniej takie było moje założenie, by jeszcze przed majówką spotkać się z tą piękną, sportową rybą. Ale zanim dołączył do mnie Krzysztof, postanowiłem oddać kilka pierwszych rzutów i okazało się, że natrafiłem na stado ryb, tyle że nie były to klenie. W miejscu, gdzie zupełnie bym się ich nie spodziewał, natrafiłem na piękne pstrągi tęczowe, a także palie.
Zobaczcie, jaka piękna palia. Pięknie się prezentuje, pięknie powalczyła. Zwracamy jej wolność. Jest. Się chłopak nie poddaje, ależ przywalił pięknie. Zobaczcie, jaka piękna ryba. Piękna, silna, zdrowa ryba. Tęczaki u nas są uważane za gatunek obcy, szkodliwy, ale uwierzcie mi, to jest wspaniała sportowa ryba. Zresztą zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje.
Witam, witam.
Cześć. Po paru ładnych miesiącach znowu spotykamy się nad wodą, obiecującą wodą. Pogoda wreszcie, jak wspominałem na samym początku, ustabilizowana. No to gdzie dzisiaj szukamy ryb?
Zobaczymy, jesteśmy nad Skawą. Zobaczymy, co tutaj udałoby się po prostu połowić. Kiedyś tu łowiłem piękne jazie, tylko że to było bardzo dawno temu. Rzeka oczywiście się, tak jak tutaj widać, takie wyrwy i tak dalej, bardzo się zmienia. Także zobaczymy, jak to, jak to dzisiaj będzie. No mam, liczę na klenie lub jazie.
Klenie już są w tym momencie, kiedy za moment powinny wyruszać się na tarło, więc miejmy nadzieję, że po prostu będą agresywnie gryzły.
No miejmy nadzieję, zobaczymy, jak to po prostu będzie.
W bojowych nastrojach wyruszyliśmy więc nad wodę uzbrojeni nie tylko w przynęty gumowe, ale także w przynęty twarde, bo ja zacząłem od małych kleniowo-jaziowych woblerków, a Krzysztof razem z Edytą sukcesywnie obławiali najlepsze miejscówki przynętami gumowymi. Szukaliśmy więc najlepszego sposobu, by dobrać się do kleni i do jazi, skoro już wcześniej natrafiłem na pstrągi.
Nie ma ryb?
Nie ma, nie ma, niestety nie ma.
Zaraz będą.
Kiedy widzicie już, że ruszyły się robaczki, wszelkiego rodzaju larwy wchodzą do waszego asortymentu i to już nie tylko woblery, czy też jakieś wahadłówki, obrotówki, ale wtedy stawiajcie również na robaczki. Ruszyła się jętka, obserwujcie, poświęćcie kilka minut na to, żeby poobserwować taflę wody i zobaczyć, czy coś tę jętkę zbiera, bo jeżeli tak, to znaczy, że ryby są już wyżej i są już skore do tego, żeby po prostu do tej jętki wychodzić. Także obserwacja, no a potem metoda prób i błędów.
Poruszanie się po wartkich górskich rzekach nie należy do najprostszych, jeżeli więc jeszcze nie macie doświadczenia, pamiętajcie, by nigdy nad taką wodę, gdzie zdarzają się bardzo głębokie rynny, ale przede wszystkim bardzo silny nurt, nie wybierać się samemu. A jeżeli już, to zabierajcie ze sobą kijki asekuracyjne, a przydadzą się również podeszwy filcowe albo specjalne metalowe kołki, które można wkręcać w podeszwy gumowe i tym sposobem zadbać o nieco lepszą przyczepność, chodząc po bardzo śliskich kamieniach.
Zmieniam. <laughs> Spróbuję czegoś innego.
Co to będzie?
To będzie blaszka. Już pokażę jaka. Mam nadzieję, że może, nie wiem, może trochę głębiej siedzą. Taką blaszkę. Zobaczymy. Może ona akurat przyniesie szczęście.
Mhm.
Poszukiwania kleni i jazi nie przynosiły nam rezultatów, chociaż wydaje mi się, że typowaliśmy doskonałe miejsca, szukaliśmy nieco spokojniejszej wody, różnego rodzaju nawisów z drzew oraz głębszych rynien znajdujących się pod przeciwległym brzegiem, a więc miejsc, w których klenie, jazie po prostu powinny być.
Ale branie było. Na obrotówkę, dwójeczkę. Sprawdzona, tradycyjna, kultowa wręcz aglia, a więc doskonały kształt obrotówki, która pracuje właściwie od momentu, kiedy tylko trafi do wody. No i kontakt był.
Niestety, ale poprzednia miejscówka okazała się zupełnie bezrybna. Zmieniamy więc miejsce, pozostajemy na Skawie z nadzieją, że w końcu uda skusić się jakiegoś klenia. Choć na tym odcinku możemy liczyć również na pstrągi. Czy któreś zechcą z nami współpracować? Odpowiedź już za moment.
Trafiliśmy na zupełnie inny odcinek, który latem będzie z pewnością darzył pięknymi pstrągami. Woda jest tu nieco płytsza i płynie zdecydowanie szybciej, a więc z pewnością nie jest to miejsce wymarzone na poszukiwanie kleni i jazi, więc po krótkim rekonesansie pojawiło się w nas niewielkie zwątpienie.
Rzeka piękna, okoliczności przyrody piękne, a ryby gdzie?
No jak widać, ciężko z rybami dzisiaj.
Ryby nie w naszych podbierakach. Ten początek sezonu dla mnie jest dramatyczny, bo ani pstrągi, ani klenie nie chcą ze mną współpracować. A jak to wyglądało u ciebie? Połowiłaś już coś?
Tak, właśnie w tym roku udało mi się parę ładnych takich pstrągów złowić, no ale kleni niestety nie. Także mam nadzieję, że może jeszcze pogoda nie sprzyja, nie mam <laughs> pojęcia dlaczego, ale liczę, że w końcu odpalą i że nam się uda coś połowić.
Mam nadzieję, że nie będę złym prorokiem i że karta odwróci się w najbliższych tygodniach, gdy wreszcie ta wiosna rozkręci się na dobre.
Ale skoro na wcześniej wytypowanym odcinku rzeki jazie i klenie nie chciały z nami współpracować, zaproponowałem Krzysztofowi, by wyruszyć nieco wyżej i tam poszukać ryb, jeżeli nie kleni i jazi, to każdego innego gatunku, bo po kilku godzinach bez ryby byliśmy jej niezwykle spragnieni.
Kleniu, nie? Ustawione.
I tym razem ponownie Krzysztof postawił na przynęty gumowe, ja na twarde przynęty typu wobler czy wahadłówka. Okazało się, że taktyka Krzysztofa była bardzo skuteczna i już po kilku pierwszych rzutach spotkał się z pięknym tęczakiem.
No co, ja łowię pstrągi.
Specjalista od pstrągów.
Tęcza. <laughs> Haha. W końcu jakaś ryba. <laughs>
Brawo.
Przypilnuj, przytrzymaj.
No to puścisz już.
Już, już, już.
Ale wyjmij.
I na co złapałeś? Na robaczka.
Robalek, ten co od początku, tylko kolor zmieniony. To libra, dying.
Zmiana odcinka i wreszcie są co prawda nie klenie, ale dzisiaj na bezrybiu cieszy każda ryba, a pstrąg to przecież nasze ukochane gatunki. Jest tutaj głębiej niż mógłbym się spodziewać. Te woblerki chodzą zdecydowanie za płytko, więc zmieniam na wahadełko, skoro są tu też pstrągi. Dzisiaj nie będę wybrzydzał, choć oczywiście challenge na dziś to złapać pięknego klenia.
Po porannym spotkaniu z pięknymi pstrągami miałem nadzieję, że dziś uda mi się spełnić powierzone zadanie, a więc znaleźć i przede wszystkim przechytrzyć klenie oraz jazie, ale skoro te nie chciały współpracować, to skupiliśmy się na pstrągach, a taktyka Krzysztofa okazywała się póki co bezbłędna.
Drugi.
Pięknie. I trzeci rzut. Jakaś masakra.
Pięknie.
Zdjęcie poprzecinał.
Tylko przepuściłeś przy tym, nie?
A ja miałem, ten rzut mia miałem i ściągnięta guma. Tylko mówię, kurde, już chyba przesadzam, nie?
Mhm.
Że, bo mówię...
Przesadza.
Co to powiedział?
Moje wahadłówki tym razem pozostawały nieskuteczne, bo ryby wyraźnie wolały przynęty gumowe Krzysztofa, a kiedy i ja zdecydowałem się przezbroić, Krzysiek był już ze swoim wynikiem daleko z przodu, ale to nic, bo kilka godzin spędzonych nad tą piękną górską rzeką zaowocowało dla nas obu spotkaniem z fantastycznymi rybami. Nikt więc nie wrócił o kiju, a dodatkowo spędziliśmy fantastycznie czas, co jest w wędkarstwie najpiękniejsze i najważniejsze.
Się spiął. Kurde.
Nie.
Teraz już trzeba zmienić haczyk. Pamiętajcie, że zawsze też... No, no jest troszkę grot. No, lepiej, lepiej.
Skrzywiony.
Właśnie, no po zaczepach pewnie, jak się łowi w kamienistej rzece, to warto czasami zerknąć. Widzicie, już drugą rybę straciłem, także lepiej się przezbrajać.
Kilka godzin nad wodą, wiele kilometrów w nogach, ale w końcu jest upragniony sukces, bo Skawa została odczarowana. Co prawda nie kleniami, których się spodziewałem, ale pstrągami, a skoro chciały współpracować, to nie mówię im nie. Teraz zostawiam wędkę i zapraszam do Pszczyny. Ostatnim razem podglądaliśmy, jak zaczyna powstawać grzybnia. A teraz czas na kolejny etap produkcji grzybów. Zapraszam zatem razem ze mną i z Justynem Kołkiem. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Wracamy, wracamy po grzyby dzisiaj po raz kolejny do Pszczyny. Co tutaj się dzieje? Bo grzybów jak nie było, tak nie ma. A widzę, że jakieś prace ogrodowe czy, czy jakieś inne stolarskie.
W tym momencie rozpoczynam nawiertywanie pniaka w celu zaszczepienia go kołkami. Jest to metoda taka przeznaczona dla amatorów. Te różnią się od tych meblarskich, że są zaszczepione już i przerośnięte grzybnią. W tym wypadku jest to grzybnia boczniaka ostrygowatego. Wkładam kołeczki w nawiercone już otwory. Kołeczki już zostały umiejscowione w otworach. Umiejscawiamy je tak w odległości mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów. Od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu kołków na metr takiego pniaka. Teraz sobie dobijamy młoteczkiem.
Czyli po dobiciu takich kołeczków zostawiamy je tak po prostu w samopas?
Nie, należy je zabezpieczyć specjalnym woskiem. Może to być wosk serowarski. Robimy to po to, aby grzybnia nie wyschła i żeby nie, insekty nie miały dostępu do, do, do zaszczepionej grzybni. Oczywiście jest to metoda polecana głównie amatorom, nie wymagane są praktycznie żadne narzędzia.
A dla kogoś bardziej profesjonalnego
W komercyjnej uprawie grzybów na pniach stosuje się trochę inną metodę inokulacji. Polega ona na tym, że wiercimy wiertłem o dużo większej średnicy i wszczepiamy sobie za pomocą takiego narzędzia, inokulatora, grzybnie na trocinach do, do otworu.
możemy zobaczyć, jak to się odbywa?
Oczy, oczy, oczywiście.
A co tam jest?
W tym wiaderku przygotowaliśmy sobie już grzybnię na trocinach, którą będziemy używać do wypełniania nawierconych otworów.
I tutaj postępujemy podobnie, tak? Zabezpieczamy to wszystko woskiem.
Tak, oczywiście w tym przypadku nawet jest to bardziej istotne, ponieważ grzybnia na trocinach jest bardziej sypka i, i mogłaby po prostu wypaść z, tej, z, tej, z tego otworu.
Na tym kołeczku po prostu e, ten materiał jest bardziej zwarty.
Tak, kołek jest po prostu jednym kawałkiem drewna, tutaj mamy wióry.
Dobrze, czyli zabezpieczamy to teraz woskiem. I kiedy możemy wrócić z Justynem, żeby w końcu zbierać grzyby?
Zależy to od kilku czynników, przede wszystkim od rodzaju wybranego drewna. Im twardsze drewno, tym dłużej trwa czas przerastania, im miększe drewno, tym krócej. Do miększych drzew zaliczamy brzozę, a do twardszych dąb i buk. Musimy się liczyć z tym, że pierwsze owocniki taki pień wyda po ośmiu do osiemnastu miesięcy, nawet w przypadku shiitake szczepionego na dębie.
No i co, Justynie? Wiedziałeś, że znajduje się tu takie miejsce, gdzie takie cuda grzybowe się odbywają?
Wiesz co, całe życie się zajmuję grzybami, ale leśnymi. Troszkę miałem wiedzy na temat grzybów uprawnych, ale nie taką wiedzę, co tutaj się dowiedziałem. Widzisz, jednak wychodzi z tego, że całe życie człowiek się uczy. Byłeś u mnie, mam stodołę starą, wyremontuję, tam sobie postawię właśnie takie klocki z grzybami i łatwiej mi będzie z wózeczkiem jeździć właśnie pomiędzy te grzyby i zbierać grzyby. Z tego, co tutaj wiem, to tutaj na tym zakładzie jakby przetwórczym znajduje się pewien inkubator, gdzie te klocki odpowiednio y, zabezpieczone folią przechodzą swój jakby okres takiej kadencji do owocowania.
Możemy zobaczyć to miejsce?
Oczywiście, tylko zabezpieczę ten, ten pniak woskiem i już idziemy.
Całkiem sporo tu tych pieńków i jak rozumiem, to już są takie przygotowane, na których te grzyby po prostu wyrastają.
E, tak, te pniaki są już po okresie inkubacji, niektóre tutaj nawet mają półto, półtory roku, e, niektóre rok, w zależności od gatunku. One są w zasadzie gotowe do plonowania.
Tu mamy shiitake, jak widać, i takie grzybki nam na tych pniach wyrosną. Każdy amator może sobie, jak rozumiem, sądząc po tej instrukcji, po prostu taki pieniek zakupić, postawić, no i, i grzybki się pojawią.
Tak, oczywiście.
Warto dokładnie przeczytać, żeby nie zepsuć uprawy.
Planowanie potrwa, plonowanie potrwa trzy do sześciu lat,
Tak, tak. Teoretycznie jest taka możliwość. Zależy to od gatunku drewna i tego, w jakim stanie było przedszczepienie.
czyli przez no, maksymalnie sześć lat po y, umieszczeniu takiego pieńka w odpowiednim miejscu macie świeże grzyby bez chodzenia do lasu. Dobry interes, prawda?
Tylko że brzuchy rosną.
A chodząc po lesie, troszkę człowiek jest szczuplejszy.
Czas zatem na ostatnie i najbardziej naiwne pytanie. Czy taki pieniek możemy nawet w bloku hodować, na balkonie?
Właśnie nie bardzo. Taki pieniek musi zostać umieszczony w, spe- w specjalnych warunkach. To jest na przykład w miejscu o dużej wilgotności, chronionym przed słońcem i chronionym przed wiatrem.
Czyli piwnica.
Stara piwnica.
No, może, może wyrosnąć, ale zalecamy na przykład umieszczenie w zacienionych y, miejscach ogrodu, podobnych jak, podobnie po prostu warunki spełnić jak w lesie.
Tak u mnie.
My oczywiście w tym sezonie także las będziemy odwiedzać.
No tak, oczywiście, ale trzeba poczekać.
Jeszcze jest troszeczkę za zimno, za wcześnie, ale jeżeli tęsknicie Państwo za grzybami, no to proszę bardzo, są na to alternatywne sposoby. My oczywiście do Pszczyny jeszcze będziemy wracać, bo trzeba jeszcze te grzyby zasadzone, zaszczepione po prostu zebrać.